Dzień dobry, dzień dobry, cześć i witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, w pięćdziesiątym pierwszym moim podcaście, e, który jest w taki szczególny dzień, bo to szczególny dzień, może on nie jest szczególny, ale jest mm, czwartkowy, bo to w czwartki moje podcasty się ukazują. W zeszłym tygodniu nie było mojego podcastu i nawet o tym nie powiadomiłam Was, za co najmocniej przepraszam, z uwagi, gdyż iż wydarzyło się u mnie bardzo dużo takich osobistych rzeczy i ja po prostu zapomniałam o tym. Przypomniało mi się o tym w piątek, że to już jest piątek i tak to wszystko wyszło, także najmocniej przepraszam te osoby, które słuchają co tydzień. I chciałam powiedzieć, że ja nazywam się Anna Antoniak i moje podko- podcasty ukazują się w każdy czwartek na aplikacjach do słuchania podcastów takich jak Spotify, Google Podcast, Anchor. Możecie ich słuchać na YouTubie, na kanale Ludzie Sukcesu oraz na fanpage'u Ludzie Sukcesu i jak również na moim blogu anna antoniak kropka p l. I moi drodzy, ja chciałam powiedzieć dzisiaj, tak króciutko, chciałam Wam dać trochę mm, takiego mojego entuzjazmu, miłości mm, i wiary w to, że mm, jest wiosna, bo mamy już wiosnę. Po drugie, mamy koronawirusa. Nie wiem, czy to jest takie entuzjastyczne, ale z drugiej strony, słuchajcie, mm, pamiętajmy, że wszystko ma swój koniec, czyli te dobre rzeczy mają swój koniec i złe rzeczy też mają swój koniec. Nic nie trwa wiecznie. Nie wiemy natomiast, co będzie jutro, co będzie pojutrze, bo nie mamy takiej możliwości. Możemy mieć wpływ na to, co jest tylko tu i teraz. I dlatego mój przekaz do Was jest taki, żeby szanować siebie. A o co mi głównie chodzi? Chodzi mi o taki szacunek do samego siebie i do samej siebie, o to, co robimy, w jaki sposób, co pozwalamy, żeby wchodziło do naszej głowy, czym się karmimy i co robimy. Bo szacunek do siebie jest tym, na co sobie pozwalamy. I jeżeli pozwalamy sobie na to, żeby ktoś inny manipulował nami, no to nie mamy szacunku do siebie. Jeżeli ktoś inny mówi nam, w jaki sposób mamy żyć, w jaki sposób mamy robić pewne rzeczy albo czego nie robić, no to pytanie jest, czy mamy szacunek do siebie. I moim zdaniem, oczywiście ja zawsze mówię to ze swojej perspektywy i powtarzam to w każdym podcaście, żebyście pomyśleli nad tym, czy to, co się dzieje wokół nas i w jaki sposób kreują nam pewne rzeczy, czy to jest rzeczywiście prawdziwe. I ja powtórzę to już któryś raz z kolei, że żebyście posłuchali sobie podcastu, to nie jest podcast, przepraszam. Tak, jest jeden podcast, Matrix, ee, to nie film, to rzeczywistość, żebyście posłuchali to. Kłamstwa, którymi nas karmią, to jest film na YouTubie, żebyście sobie, czy to podcast jest, podcast, ale jest też film, który Jest nagrany przeze mnie i jest to e, prawda, kto nie chce, żebyśmy, żebyśmy ją znali, coś takiego. Albo gdzie jest prawda, o. I to jest bardzo e, dosadnie tam mówi pewne rzeczy, bo chcę, żebyście otworzyli swoje umysły. Pamiętajcie, że łatwiej jest manipulować tłumem, łatwiej jest e, manipulować ludźmi, którzy są zastraszani, a my z każdej strony jesteśmy zastraszani. Ludzie, wyłączcie telewizory, przestańcie słuchać radia, przestańcie oglądać non-stop Facebooka, internety, srety, dupety. Naprawdę. Weźcie, poświęćcie ten czas na coś konstruktywnego. Zróbcie coś, przeczytajcie książkę, zacznijcie ćwiczyć. Jeżeli nie możecie wychodzić, bo nie można niby wychodzić, to po prostu yy, włączcie sobie kogoś i poćwiczcie sobie w domu. Przeczytajcie sobie, poczytajcie sobie Biblię, jak nigdy nie czytaliście. Wzmocnijcie się miłością, wiarą. Po prostu. Ja czytam Biblię i mówię to w swoich podcastach i, i mówię to mm, często i w swoich filmach, ponieważ ta jest, to jest miłość. I nie chcę karmić się strachem, nie chcę karmić się tym, co mi wkładają syf taki wszędzie z każdej strony, bo mam szacunek do siebie. I szacunkiem jest to, że ty stawiasz granice. I jeżeli stawiasz granice w tym momencie i mówisz, nie chcę tego słuchać, to jest twoja granica. I ktoś nie może ci powiedzieć, że masz mieć takie uczucia, a nie inne. I ktoś nie może ci powiedzieć, że masz się tak czuć albo masz robić to, a nie to, bo tak ktoś chce. Nie ma czegoś takiego. Jesteśmy wolnymi ludźmi. To nie znaczy, że masz teraz wychodzić i po prostu, nie wiem, stanąć na środku drogi i zdjąć gacie i po prostu powiedzieć, mam was w dupie. To nie chodzi o to, tylko chodzi o to, że możesz mieć granice tego, co chcesz wpuszczać do swojej głowy, jakich, jakimi ludźmi chcesz się otaczać i jak chcesz żyć. I bez względu na to, czy to jest tak, czy inaczej. Pamiętajmy, że ta sytuacja dla niektórych będzie bardzo niekorzystna, bo są zamykane firmy, przedsiębiorstwa się zamykają, ludzie są zwalniani i tak dalej, ale będą też takie osoby, które zyskają na tym. I teraz pytanie jest do Ciebie, co w tym, w tym czasie zrobisz? Czy będziesz się zamartwiać tym, że nie wiem, straciłeś pracę i tak dalej, i tak dalej? Czy podwiniesz rękawy, zakasasz rękawy i zaczniesz kreatywnie myśleć i zaczniesz po prostu szukać czegoś w internecie, wśród znajomych, co możesz zrobić w tym czasie, czego możesz się nauczyć, co może Ci przynieść korzyści. Bo siedzieć i lamentować i, i jeszcze bardziej się pogłębiać w tym, tym czarnym, ja to nazywam kurwidołku, to nic nie zmieni. Naprawdę, uwierzcie mi, nic nie zmieni. Tylko pogrąży nasz stan, a tym bardziej osłabi naszą odporność. Bo kiedy jesteś w strachu, kiedy się memłasz w tym całym zasranym gównie, za przeproszeniem, to tym bardziej twoja odporność yy, no, obniża się. No bo w twoim ciele jest napięcie, non-stop napięcie, w twoim mięśnie, komórki są napięte. A kiedy jesteś rozluźniony, włącz sobie film fajny jakiś, nie wiem, poczytaj sobie coś fajnego, pośmiej się z kimś. Słuchajcie, polecam wam, wam, żebyście sobie obejrzeli na przykład film Nietykalni, jeżeli nie oglądaliście. Ostatnio nawet dodałam na Ludziach Sukcesu posta o tym.
Uśmiejcie się po pachy, włączcie sobie coś fajnego na Netflixie, albo posłuchajcie sobie coś motywującego, właśnie jakieś podcasty, filmy, które mogą Wam coś przynieść, kursy sobie zróbcie internetowe, zamówcie sobie książki jakieś, bo książki przecież przychodzą. Jeżeli nie czytaliście mojej książki jeszcze Ludzie Sukcesu, Dogoń swoje marzenia, tam poprzez to, że przeczytacie tą książkę, nabierzecie tyle wiary w siebie, bo jest ona pisana w prosty, łatwy sposób. I mówię o tym, co ja przeżyłam w swoim życiu, jakie porażki poniosłam i tak dalej. I ona jest inspiracją właśnie w takich momentach. I ja Cię bardzo zachęcam, jeżeli jeszcze nie czytałeś i nie znasz mnie, to żebyś przeczytał albo żebyś przeczytała. Bo wierzę i ja wiem i daję Ci słowo, że po jej przeczytaniu naprawdę nabierzesz innego widzenia świata, innego widzenia siebie i swoich marzeń i życia. Zróbcie coś takiego, co, co jeszcze nie robiliście. Wykorzystajcie ten czas. Nie siedźcie na kanapie i nie marudźcie, wiecie, że jest tak, a nie inaczej. Wykorzystajcie ten czas. Zobaczcie, bo nawet na ulicy, byłam wczoraj na poczcie, słuchajcie, nie dość, że była kolejka, to jeszcze wszyscy ludzie byli smutni. Po prostu nikt, nikt, a ja rozmawiałam z taką panią, nikt nie chce ze sobą rozmawiać, słuchajcie. Ludzie są przestraszeni, zniechęceni i tak dalej. Gdzie tak naprawdę wczoraj było ładne słońce akurat u mnie i dzisiaj jest. I mówię, no przecież wiosna przyszła. Te pączki, które gdzieś tam wychodzą, jak pójdziesz na spacer czy do tego sklepu, to zobacz to, ustań przy tym kwiatku, spójrz na niego. Zobacz, wiosna przychodzi i robi porządek po zimie i ona nie pyta, czy chce ktoś, czy nie. I tak samo na pewno i, i nie ma czegoś takiego, przyjdzie, mm, przyjdzie inna rzeczywistość po tym, co się dzieje i zrobi porządek po tym, no bo zrobi porządek. E, I taki jest kolej rzeczy. Nie mamy wpływu na to, co, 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 co się teraz wydarzy i na jutro i tak dalej, ale masz wpływ na to, co zrobisz dzisiaj. I ja zachęcam Cię do tego serdecznie, żebyś właśnie mm, wziął odpowiedzialność za swoje myśli, za swoje zdrowie e, i za swoje życie. Za swoje zdrowie chodzi o to, żeby w tym czasie nie objadać się gównem i śmieciowym jedzeniem, żeby sobie właśnie ugotować coś, bo macie na to czas wspólnie z, z rodziną, żeby sobie przygotować jakiś plan, co chcecie zrobić, jakie macie pomysły na jedzenie, bo są teraz dzieci, nie chodzą do szkoły i tak dalej. I być może czasami jest atmosfera taka, wiecie, w domu, bo wszyscy są, a, a tak nie było. To też musimy się do tego przyzwyczaić. Ale karmcie się tym, co dobre, świeże owoce, warzywa, mm, dostarczajcie sobie produktów po to, żeby wzmacniać swój organizm. Imbir, czosnek. Ja w ogóle nagrałam podcast o tym ostatnio, poprzedni bodajże, właśnie jak wzmacniać swój organizm, także polecam Wam, żebyście sobie przesłuchali. I co możecie robić na przykład z wodą utlenioną, nie wiem, czy wiedzieliście o tym, ale to jest wspaniały, w ogóle najtańszy lek, jaki może istnieć i, i co można z nim zrobić. I po prostu, jeżeli nie możecie wychodzić na dwór, bo nie macie ogródków, na balkon wyjść, po prostu posiedzieć sobie na tym słońcu, poczytać sobie tam książkę, pobawić się z dziećmi, albo po prostu usiąść, włożyć słuchawki w uszy i posłuchać sobie czegoś, jakiejś pięknej melodii na przykład, nie wiem, z ptakami, ja uwielbiam na przykład śpiew ptaków, lasów i czegokolwiek innego, żebyście się zrelaksowali, żebyście rozluźnili swoje ciało, żebyście się napełnili miłością, wiarą, miłością, nadzieją na to, że będzie, bo jesteśmy energią. Im więcej osób jest w tym negatywnym energii i tak dalej, tym, tym po prostu świat jest stłamszony, z taki zły, tak? A zobaczcie, im więcej, to tak jak wchodzisz do, jesteś na imprezie i wchodzisz na imprezę, gdzie wszyscy się śmieją, jest fajnie, wiecie, jest super atmosfera i ty wchodzisz i czujesz, że tam jest dobrze, bo, bo wszyscy mają pozytywną, dobrą energię. I jako ty wchodzisz, bo oni tam wszyscy siedzą. Wyobraź sobie teraz, że wchodzisz w tą samą imprezę, a ci wszyscy ludzie są znużeni, tacy wiesz, opowiadają na przykład o, o jakichś właśnie takich złych rzeczach, o koronawirusie, albo nie wiem, o jakiejś tragedii, która się wydarzyła i jak wchodzisz, to co automatycznie się dzieje? Czujesz tą energię, czujesz tą, te napięcie, które tam jest, czujesz to, bo, bo, bo czuć to. I tak samo jest teraz właśnie, zobaczcie, w świecie, wśród sąsiadów, w domu, w całych społecznościach. Dlatego im więcej nas będzie, dobrych, pozytywnych ludzi, którzy sieją coś dobrego. Wiadomo, że czasami trzeba coś napisać i walnąć, ja to czasami mówię z grubej rury, jakiś tekst, albo podcast, albo film, albo nie wiem, jakiś post odnośnie tego, taką ripostę dać i to jest okej, ale nie wrzucajcie non-stop jakichś wiadomości negatywnych o koronawirusie albo o czymś. Wrzućcie coś pozytywnego, karmcie się tym, karmcie innych ludzi, żeby zamiast syfu, który nam po prostu sprawiają, żebyście wy syf nie wkładali po prostu w ten internet i w swoje słowa i swoje myśli i w swoje serce. Tylko karmili się i przekazywali dobro. Czynili dobro i karmili się tym dobrem. I choćby skały srały, nie wiadomo co się dzieje, ty masz mieć wiarę w to, że wyjdzie dobrze, żebyś miał marzenia jeszcze te swoje i że mimo wszystko, jeżeli nawet upadłeś teraz i coś się dzieje, to żebyś wierzył, że jak to się skończy, albo już nawet teraz zaczął działać w kierunku takim, że one się spełnią, bo jest zawsze nadzieja na to, że tak się stanie, tak? I słuchajcie, mm, musimy wystrzegać się tych, którzy niszczą nasze marzenia. Po prostu upewnij się, że ty sam nie niszczysz swoich marzeń, bo jeżeli ty będziesz tłamsił siebie, no to jak chcesz je sprawić, żeby one stały się rzeczywistością, tak? Nie możesz stać się swoim największym krytykiem. Inni, widzisz, będą krytykować, ale to od ciebie zależy, co przyjmujesz, jaki masz szacunek do siebie. Czy, czy przyjmujesz to, co inni ci mówią, czy nie. Nie ma nic złego w tym, by mówić do siebie, ale, mm, ale nie praw sobie kazań. Czyli nie mów, że jesteś taki, owaki, że ci nie wyszło. Nie, nie ma czegoś takiego. Wyszło, jesteś tutaj, żyjesz, możesz coś zrobić, możesz coś zmienić i ma, masz wpływ na siebie. I jesteś ważny, jesteś ważna. I mm, masz prawo do pewnych rzeczy, bo jeżeli masz szacunek do siebie, to będziesz mieć szacunek do tego, co wkładasz do swojej głowy, tak?
Okej. Także mm, pamiętajcie, że nigdy nie będziesz bliżej Boga, jeżeli wierzysz w Boga, niż wtedy, kiedy marzysz. Bo Bóg zawsze i był, jest i marzycielem. Stworzył świat, stworzył ciebie, stworzył te piękne rzeczy, które widzisz naokoło. Nie stworzył koronawirusa, to nie on stworzył. Mm, także masz myśl o tym, czego chcesz. Zapisz sobie w ogóle swoje marzenia na kartce. Ja w książce o tym bardzo dużo właśnie mówię. Po drugie, po świętach, mam nadzieję, że to już uda się, że wszystko wyjdzie po świętach, wyjdzie moja druga książka, Koniec odkładania, czas działania. Jest to książka bardzo natchniona duchowo, jest tam dużo miłości, to będzie bardzo dobra książka na ten czas właśnie po tym wszystkim, kiedy będzie można ruszyć z miejsca i po prostu zmienić pewne swoje schematy w głowie, bo dużo ludzi teraz się też rozleniwi, słuchajcie, i to jest to, żebyśmy zaczęli działać. Jeżeli chcesz skorzystać z promocji, bo to po świętach jest ta promocja, to można te dwie książki otrzymać naprawdę w bardzo fajnej cenie i, i w takich rabatach, razem z kursem e, Uwierz w siebie. Ten kurs bardzo dużo też Ci pomoże. O, kurs Uwierz w siebie. Mm, bo ja go stworzyłam kilka lat temu, sama dla siebie, kiedy byłam w trudnym okresie mojego życia. I jeżeli Ty masz taki trudny okres właśnie teraz, to to jest idealny czas. I zmieni się Twoje nastawienie i zmienisz się Ty na pozytywne i na lepsze, ale nie zmieni się to od razu, bo to wymaga procesu. I tam w tym kursie też mówię o pewnych rzeczach, o dzieciństwie, bo to, że byliśmy karmieni negatywnymi rzeczami w dzieciństwie, to się przekłada na dzisiaj. A jeśli teraz jeszcze się karmisz negatywnymi rzeczami, to wraca to wszystko z dzieciństwa i teraz. I dlaczego? Dlatego czuje się, czują się też ludzie tacy mali, wiecie, przygnębieni i, i że nic im nie wychodzi, nic im się nie udaje. Guzik, prawda? Było tak, minęło. Dzisiaj jest dzisiaj i bez względu na to, jaka jest sytuacja, pamiętaj, że zawsze są ludzie, którzy wygrywają w takiej sytuacji. I ty bądź jednym takim, który wygrywa w tej sytuacji. Nie pozwól, żeby inni mówili ci, jak masz się czuć. Nie pozwól, żeby inni wkładali ci do głowy syf, brud. Po prostu oczyść swój umysł. Polecam Wam, moi drodzy, również film. Obejrzyjcie sobie go teraz. Dzisiaj mamy czwartek. W piątek sobie obejrzycie w weekend film Siła Spokoju. Jest dostępny na internecie, na C D A bodajże jest darmowy. Obejrzyjcie sobie Siła Spokoju o tym właśnie, czym jest teraz, o rzeczywistości i o tym, co wkładamy do swojej głowy. Mega inspirujący film. Jeżeli ktoś czytał książkę, to wie. Jeżeli ktoś nie, to obejrzyjcie sobie ten film. Polecam Wam naprawdę serdecznie. Moi drodzy, i to by było na tyle. Ja chciałam tylko powiedzieć, że w moim życiu dzieją się bardzo duże zmiany w tym właśnie trudnym okresie i spełniają się moje marzenia. <laughs> I mogłabym sobie mówić, że kurczę, no w takim okresie w ogóle ja marzyłam o tym od Od dwóch i pół roku w sumie, mm, prawie trzech lat. Chciałam pewnych rzeczy, marzyłam, wierzyłam w to i czasami marzenia nie, spo-, nie spełniają się od razu, ale spełniają się po jakimś czasie i to jest najpiękniejsze właśnie w tym. I ja nigdy się nie poddaję, po prostu nie poddaję się. Jeżeli nie tak, to robię to w inny sposób. Jeżeli nie, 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 nie z tymi ludźmi, to z innymi. Jeżeli nie to, to co innego, ale dążę do pewnych rzeczy, ponieważ są one w moim sercu i ja je karmię, mimo tego, co się dzieje. Karm się dobrym, karm się miłością, karm się pozytywnym myśleniem. Nie pozwól, miej szacunek do siebie, nie pozwól, żeby inni mówili ci, jak masz żyć, co masz czuć, w jaki sposób masz myśleć. Myśl za siebie. Ściskam Was, moi drodzy, kochani. Kochajcie się, czyńcie dobro, działajcie, uczcie się teraz, wykorzystujcie ten czas i do przodu! Yeah, oh yeah. A dzisiaj tak optymistycznie, fajnie, co? Dobra, buziaki ściskam, hej, pa.